Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom II Czyta Kamil Wojciechowski Środa, czwartego tygodnia Wielkanocnego Łagodność świętego Franciszka Lekcjo Pewnego razu, gdy błogosławiony Franciszek przebywał w tym samym miejscu, był tam pewien brat, człowiek uduchowiony i od dawna przebywający w zakonie, który był bardzo słaby i schorowany. Patrząc przez to na niego, błogosławiony Franciszek poczuł litość nad nim. Lecz ponieważ w tym czasie bracia chorzy i zdrowi, z pogodą ducha i cierpliwością, przyjmowali ubóstwo za obfitość i w swoich chorobach nie używali lekarstw, lecz raczej bardzo chętnie robili to, co było przeciwne ciału. Błogosławiony Franciszek powiedział sam do siebie: Gdyby ten brat zjadł wcześniej rano nieco dojrzałych winogron, myślę, że dobrze by mu to zrobiło. I dlatego pewnego dnia potajemnie wstał wcześniej rano. Zawołał tego brata i zaprowadził go do winnicy, która znajduje się obok tegoż kościoła, i wybrał jedną winorośl, na której były winogrona dobre i zdrowe do jedzenia. I siedząc z tym bratem pod winoroślą, zaczął jeść winogrona, aby tamten nie wstydził się jeść sam. I podczas gdy jedli, ów brat chwalił pana Boga. I przez cały czas swego życia z wielkim wzruszeniem i wylewając łzy, często wspominał wśród braci to współczucie które święty ojciec mu okazał. Zbiór Asyski Medikacjo Wśród wielu typów ludzi można spotkać i takie osoby, które z natury swojej są łagodne. Łagodność jest cnotą, która rozlewa się na całej osobowości człowieka. To, co najbardziej wtedy uderza, to łagodność w słowach. Człowiek łagodny to ten, który unika słów mocnych, wulgarnych, krzykliwych, jego mowa jest pełna delikatności, nie ma w sobie nic z gwałtowności. Mowa taka jest czymś budującym, wnoszącym pokój i łagodzącym trudy i kontrowersje. Łagodność ma w sobie coś takiego, co uspokaja drugiego, zwłaszcza jeśli jest zdenerwowany. Łagodność jest widoczna także w ruchach ciała. Człowieka łagodnego nie charakteryzują ruchy gwałtowne i niespodziewane. Łagodność nadaje człowiekowi pewną grację i piękno w ruchach. Są one wtedy bardzo wyraziste i przejrzyste. Łagodność w ruchach sprawia, że strefa duchowa w człowieku staje się, jakby widzialna. Każdy gest i ruch sprawia ujawnienie się duchowego piękna. Łagodność przejawia się także w spojrzeniu. Oczy są, jak mawia święty Bonaventura, oknami duszy. Spojrzenie może być ostre i osądzające, i takie, którego drugiego przenika. Spojrzenie łagodne to takie które jest pełne dobroci i delikatności. Przenika drugiego nie po to, aby go osądzić, ale po to, aby go umiłować, zrozumieć i przyjąć. Łagodność w spojrzeniu pozwala człowiekowi odebrać świat takim, jakim stworzył go Bóg. Ona nigdy nie zaczernia kolorów świata, ale nadaje im odpowiednią przejrzystość. Jednak łagodność nie jest tylko naturalną właściwością niektórych ludzi, ale jest cnotą, Wiadomo, że każda cnota wymaga pracy nad sobą. Nie jest to coś gotowego, ale jest to postawa wypracowana z wielkim mozołem. Czy święty Franciszek był człowiekiem łagodnym? Jego natura była bardzo żywa, spontaniczna, ale nie była gwałtowna. Biedaczyna nie odziedziczył po swoim ojcu jego gwałtowności i porywczości. Święty Franciszek swoją naturę odziedziczył po matce Pice która była osobą bardzo uczuciową, sentymentalną i marzycielską. Brak gwałtowności w charakterze nie oznaczał jeszcze, że święty Franciszek był człowiekiem łagodnym. Znotę łagodności święty Franciszek wypracował w sobie przez długie lata pracy nad sobą. Wielką pomocą w stawaniu się coraz bardziej łagodnym było coraz głębsze poznanie Jezusa i pragnienie upodobnienia się do Niego. Z pewnością Święty Franciszek wiele medytował nad tym, jak wyglądały ziemskie relacje Jezusa, w jaki sposób on odnosił się do swoich uczniów, ubogich i kobiet. Wiedaczyna odnajdywał wzór tego, jak mają wyglądać jego relacje. Upodobnienie się do Jezusa przez Świętego Franciszka przynosiło owoc w łagodności, która coraz bardziej się w nim rozlewała. Piękny przykład łagodności u Świętego Franciszka Znajdujemy w zdarzeniu obodarowania chorego brata winogronami. Biadeczna z całą łagodnością wyczuł, że nie wystarczy tylko przynieść choremu bratu winogron. Aby uniknąć wszelkiego zawstydzenia chorego, razem z nim szedł do winicy i zjadł winogrona. Ten przykład tak wielkiej łagodności, że ów brat przez cały czas swojego życia z wielkim wzruszeniem i wylewając łzy często wspominał wśród braci to współczucie, którym święty go obdarzył. Cnota łagodności jest także wielkim darem dla wspólnoty, bowiem relacje w niej układają się w sposób właściwy i nie dający miejsca na trwanie różnych konfliktów. Oracjo Jezu, cichy i pokornego serca, który dałeś nam przykład wielkiej łagodności, także wobec tych, którzy przez grzechy byli bardzo daleko od ciebie. Prosimy Cię o dar łagodności w słowach postawie, a także spojrzeniu. Niech w naszej postawie uwidacznia się łaska Twojej pokornej w nas obecności.